Muszę ubrać rękawiczki, bo mama później ogląda moje filmy i krzyczy na mnie. Cześć, tu Jessi, witam Was bardzo serdecznie w drugim vlogmasie. To już drugi odcinek naszego odliczania do świąt dwudziestu czterech codziennych filmów z dawką końskiego kontentu. Także dzisiaj witam Was bardzo serdecznie na tle naszego bajorka. I w planach mamy bardzo dużo rzeczy. Przede wszystkim musimy dać burgerowi pastę. Po drugie, musimy się zająć U F O. Specjalne zlecenie, trzeba mu zrobić jedzonko oraz zaopiekować się jego kopytkami. Dodatkowo musimy odpakować nowy prezent dla Kato z okazji drugiego vlogmasu. Nie no, żartuję, po prostu potrzebował nowej podkładki, więc zobaczycie, e, jaką mu zamówiłam. Do tego weźmiemy go na trening, żeby popróbować, jak teraz będzie siodło leżało, jak to wszystko będzie, wiecie, pasowało. Mam nadzieję, że będzie super. A później bierzemy się za główną część odcinka, także oglądajcie koniecznie do końca, bo robimy Katusiowi dzisiaj wielkie, wielkie spa. Trzeba konia odgruzować, przygotować go na vlogmasy, żeby był po prostu taki, wiecie, fresh, piękny i w ogóle, żeby wyglądał bajecznie. Więc zapraszam Was serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę. I oczywiście napiszcie komentarz, jak idą Wasze przygotowania do zimy, jak się czujecie w tą piękną aurę, która jest okropna i już przyprawia mnie o handrę jesienną i nie chciało mi się nawet wstać z łóżka, ale <laughs> możecie napisać, jak u Was to wszystko przebiega. Także zaczynamy. Moi drodzy, słuchajcie, wczoraj w pierwszym vlogmasie, do którego Was bardzo serdecznie zachęcam, żebyście wrócili, zamontowałam Kato na boksie gryzak. Taki z Candy Horse'a, nie? Taki jak tutaj Wam teraz pokażę. I dzisiaj rano przyszliśmy z moim mężem do stajni, żeby sprawdzić, czy Kato się w ogóle zainteresował, słuchajcie, tym gryzakiem. No i ja, ja Wam muszę pokazać, ja Wam muszę pokazać, bo generalnie <laughs> z gryzaka prawie nic nie zostało, słuchajcie, prawie nic nie zostało. E, o, zasłaniam światło, ale generalnie możecie zobaczyć, że praktycznie obgryzł go dookoła. Tutaj zostało tylko trochę tego czerwonego, więc generalnie gryzak spełnił swoją funkcję. trzysta na dziesięć, polecamy serdecznie. Kato też poleca. Idziemy teraz, bo dostaliśmy questa od Emilki, żeby burgerowi dać pastę, więc zmierzamy. Nie ma pasty, w sensie nie naszykowały mi. Ale ja jestem sprytniejsza i ja wiem, gdzie one trzymają takie skarby jak pasta dla burgera, więc zaraz sobie przygotuję. Ej, ale proszę nie nagrywać, jak się włamuję. <laughs> Mam już pastę i ja generalnie już jestem, słuchajcie, obyta w tym, jak się zajmować końmi, jak im dawać pasty, jak im podawać różne zioła, leki, mesze i tak dalej. Także jestem profesjonalna, prywatna opieka, słuchajcie. Bierzemy sobie pastę, nakręcamy sobie ją o tutaj. Tak jest, trzeba sobie nakręcić odpowiednią dawkę. Kato też dostawał w takich tubkach. Teraz trzeba to <laughs> otworzyć. Chwila, bo to nie jest takie... Dobra, zrobię to po Emilce, po Emilce, tak jak Emilka robi.
Trudno, mój stomatolog tego nie musi oglądać. <laughs> To musimy mu, słuchajcie, założyć kantar. Widzę, że znowu wszystko podrzucał. Dobra. I teraz dostaniesz smaczki. <laughs> Podana, muszę ją tylko powycierać. I chyba mu zahaczyłam o chrapkę, nie niechcący. Czekaj. E. Daj chrapkę. <laughs> Daj, bo cię ciotka uświniła. No. Dzisiaj drugi vlogmas, więc drugi prezent dla Katusia i mam nadzieję, że Katuś już wystarczy mu prezentów i paczek, ponieważ pójdę z torbami, ale generalnie zamówiliśmy mu nową podkładkę pod siodło. Więc bierzemy się za opening. Więc <laughs> mamy podkładkę korekcyjną. Do niej są doczepione tutaj wkłady, zaraz Wam wszystko popokazuję. Bo generalnie chodzi o to, że siodło mu delikatnie mocniej leży na jednej łopatce przez to, że po prostu jest ta krzywizna naturalna konia. I zanim my po prostu wypracujemy to mięśniowo, no to wiadomo, że e, trzeba trochę go wspomóc, więc mamy podkładkę i ona ma cztery strefy: przód, tył, lewy oraz prawy. I tutaj wkłada się po prostu te wkłady. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. A, i oczywiście podkładka jest na wełnie, także jest taka milusia, mięciusia. Mam nadzieję, że mu będzie wygodnie. I te wkłady w woreczku jak z Kauflanda. <laughs> Warzywa się w takim z Kaufa kupuje, nie? E, I te wkłady wyglądają w ten sposób. Są to takie poduszeczki, każda ma pięć milimetrów i tych poduszek jest dwanaście, także można za pomocą właśnie tych podusi sobie tam korygować i ustawiać tą wysokość tej, grubość tej podkładki w danym miejscu, gdzie jest to potrzebne. Także będziemy to zaraz ogarniać i napychać. Ok, rozkminiliśmy, znaczy mój mąż rozkminił, że to jest przód, a tamte były na tył, więc e, teraz muszę to tylko tutaj jakoś ładnie, sensownie włożyć. W trakcie nagrywania e, części w paszarni, gdzie chciałam Wam pokazać, jak robię kato pudełka, okazało się, że skończyło mi się musli, zarówno w tym pojemniku, jak i w tym zapasowym na dole, więc musiałam wysłać męża na strych, żeby przyniósł zapasy i po prostu musimy to uzupełnić. Musli uzupełnione, także <laughs> wracamy do procesu produkcyjnego. E, I tak jak mówiłam, do każdego z tych wiaderek muszę wsypać po czterysta gramów musli. Następnie do każdego z tych wiaderek daję sto pięćdziesiąt gramów sieczki z lucerny niepylącej. I możecie sobie zobaczyć, że naprawdę to jest super jakości sieczka, ponieważ ona w ogóle nie pyli. Pierwsza sieczka, którą mieliśmy, była taka, że przesypywanie jej sprawiało, że po prostu kurz unosił się, słuchajcie, po całej paszarni, a ta jest naprawdę taka milusia, przyjemna w ogóle w dotyku i nie ma takich ostrych elementów. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale generalnie niektóre sieczki, jak się łapie w ręce, to po prostu kują, a ta, tak jak widzicie, jest bardzo mięciutka i przyjemna, więc myślę, że dla konia i jego układu pokarmowego również. <laughs> I waga już nam nie będzie potrzebna, bo teraz będziemy dodawać suplementy, które dodajemy miarkami lub na oko. <laughs> I zaczynam od tego, że rano dostaję Reformin plus sto gramów do każdego wiaderka. I możecie sobie zobaczyć, że jest właśnie taka miarka do Reforminu dodawana i macie różne po prostu produkty w zależności od tego, których używacie. My mamy Reformin Plus, więc to jest miarka dla nas. Następnie idzie biotyna i biotynę dostaję tylko do kolacji. I tej biotyny idzie około dziesięć mililitrów do każdego wiaderka. Normalnie jeszcze do każdego wiadra idzie Joint Regen, ale chwilowo jesteśmy bez tego suplementu, bo jeszcze nie dotarł, więc niestety na razie nie dostanie. Ale jak zrobimy dwa trzy dni przerwy, dopóki nie przyjdzie, no to nie powinno się nic pogorszyć z tymi stawami. I następnie do każdego wiaderka dajemy miarkę drożdży i drożdże już, słuchajcie, kończymy skarmiać. Jak skończymy to wiaderko, to drożdże pójdą w odstawkę na razie. Bo wiecie, z suplementowaniem koni to też nie jest tak, że dajemy im te suple non-stop. Są takie suplementy, których używamy rzeczywiście przez dłuższy czas, wspomagająco, regenerująco i tak dalej. Czy nawet profilaktycznie, ale są suplementy, które stosujemy po prostu przez określony czas, czy to właśnie przez jedno wiaderko, czy dwa wiaderka, a następnie po prostu odstawiamy, dopóki nie będą znowu potrzebne. I tak było w przypadku na przykład probiotyku z Mebio. Stosowaliśmy na początku probiotyk przy zmianie diety, później nie stosowaliśmy, a później, kiedy przyszedł okres odrobaczania w październiku, no to skarmialiśmy kolejne pudełko po prostu w ramach takiej, takiego wsparcia tej mikroflory jelitowej u konia po odrobaczaniu. W okresie jesienno-zimowym mój koń dostaje także po dziesięć mililitrów oleju lnianego do każdego wiaderka i jedną taką miarkę, która ma trzydzieści, dzielę na oko na trzy części. I następnie do każdego wiaderka dodaję kilka dosłownie sztuk dzikiej róży. Generalnie Kato ma tak, że on czasem tą dziką różę zjada, czasami ją zostawia. Jeśli ją zostawia, to znaczy, że jej nie potrzebuje, bo ogólnie ją lubi. Na razie jej nie zostawia, więc dokładam mu po trzy cztery sztuki do każdego wiaderka. I jak już proces dodawania składników jest gotowy, biorę taką mieszałkę, którą wypadałoby już chyba umyć. <laughs> I po prostu mieszam wszystkie wiaderka tak od dołu, żeby też zgarnąć to musli. I w taki oto sposób Kato ma gotowe wiaderka na trzy kolejne dni. Jak nie mamy dostępu do wody, a generalnie u nas na myjce wewnętrznej nie można myć wiaderek, to sprawdzają mi się chusteczki nawilżane, takie wiecie, po prostu dla dzieci. I w momencie, w którym chcę przetrzeć choćby nawet e, wieczka od pudełek, no to tymi chusteczkami mogę to zrobić w sposób taki nieinwazyjny <laughs> i nie muszę też tych wiaderek później nie wiadomo ile suszyć. Więc to mi się sprawdza, a bardzo często na przykład w Biedronce można kupić po prostu całe e, zestawy tych chusteczek, że macie na przykład trzy opakowania i wtedy one wychodzą naprawdę tanio. Zabieram Was teraz tam, gdzie chyba jeszcze nie byliście. Idziemy do paszarni w stajni murowanej, gdzie będziemy szykować pudełka dla U F O. Także zapraszam.
Tutaj stoi znacznie więcej koni, więc zabieramy przede wszystkim olej, zabieramy wiaderko z przygotowanym y, częściowo jedzeniem. Musimy sobie to wszystko odłożyć. Tutaj mamy dwa pojemniki, w których przygotujemy śniadanie i kolację. Niektóre konie mają trochę inną dietę, gdzie na przykład część paszy wymaga moczenia, dlatego przygotowujemy im jedzonko na bieżąco. I tak właśnie ma U F O, który dostaje kolację i śniadanko robione po prostu na bieżąco z dnia na dzień. I zaczniemy od przepłukania tych pojemników, żeby były czyściutkie. Pudełeczka już przepłukane, także rozstawiamy. I teraz to, co jest w wiaderku, dzielimy równo po połowę do każdego z pudełek. Zobaczcie, widzowie, jak zaczęli nam stroić stajnię. Już nad wejściem do stajni pojawił się wieniec, a jeszcze będą dekoracje na boksach. Mam już przygotowany uwiąz, także idę po Kato i ja już widzę, widzowie, że on jest cały brudny. Zaraz go pokażę przed i później zobaczycie ujęcia po, bo teraz szykuje się najlepsza część tego odcinka, czyli właśnie wielkie spa Kato, na które bardzo, bardzo czekałam. Niestety ze względu na warunki pogodowe nie możemy go wykąpać tak całego, ale mam produkt, który przywiozłam z Cavaliady, który pomoże nam spełnić tą misję nawet mimo złych warunków pogodowych, a jest to suchy szampon, który będziecie mieli okazję zobaczyć. Ja tej firmy nie znałam wcześniej, więc to wszystko jest testowane, ale Katuś przyjął już ten szampon, sprawdzaliśmy też reakcje alergiczne i nic nie wystąpiło, więc generalnie zobaczymy, czy sprawdzi się już tak bezpośrednio na tych wielkich plamach, które on na pewno na sobie ma, więc idę po niego i nie mogę się doczekać tego efektu, aż pokażę Wam takie wow, kiedy Katuś już będzie, wiecie, wypielęgnowany, wyodżywkowany, wyszczotkowany, wypastowany, jak po prostu sportfura. Idziemy Ci, Katuś, zrobić wielkie spa. Będziesz zachwycony, zobaczysz. <laughs> Kato jest, słuchajcie, cały w jakimś pyłku, w jakichś, nie wiem, dmuchawcach. <laughs> Nie wiem, co to jest. Chodź. Nogi wyglądają dramatycznie, po prostu dramatycznie. Chodź, misiek. Robimy Wam efekt przed, żebyście zobaczyli, że ja wcale nie ściemniałam z tym, że on jest okropnie brudny. Zobaczcie sobie te nogi, zobaczcie w ogóle to futro. Jest cały w jakimś pyłku.
No, fura troszeczkę nam... <laughs> troszeczkę, troszeczkę się zapuściła, ale już idziemy robić z tym, także efekty na pewno będą super, także zabieramy go na myjkę, najpierw zająć się nogami. Dobra, zaczynamy od tego, że porządnie opłuczemy mu nóżki e, z tego całego błota i później umyjemy je szamponem. Teraz potrzebujemy szampon. Trzeba ci, Katuś, wyprać nogi, <laughs> bo tu jest po prostu dramat z tymi nogami. Dobra, zobaczymy, czy będzie trzeba powtarzać, czy nie. Nie bój się. <laughs> Sorry, misiek. No tak. Czy wy widzicie, widzowie, tą białą skarpetkę? W końcu wróciła do swojego naturalnego koloru. Połóż nogę. <laughs> Chcesz wody? Musi się przywitać z burgerem. Bo to są friends. Tak? Możemy iść dalej? Chodź. Dobra, Kato ma już umyte nogi, także jak możecie zobaczyć, ma przepiękne białe skarpetki, wszystkie cztery, tak jak to powinno wyglądać. Teraz zabieramy go do boksu i bierzemy się za resztę. Także chodź, Katusiu, czas na futerko. Od e, takiej szczotki do usuwania kurzu i najpierw usuniemy wszystkie takie główne zanieczyszczenia, żeby Katuś był przygotowany do używania odżywek i szamponu. Ja nie wiem, skąd on łapie po prostu takie pyłki, ale to wygląda, jak on by stał w dmuchawcu albo w czymś, nie wiem, naprawdę nie wiem, skąd się to dzieje, ale on już od jakiegoś czasu przychodzi z pastwiska po prostu w takich frulkach. To jest w ogóle... <laughs> Co ty masz w tej grzywie, chłopie? Musimy mu najpierw wyczesać te pyłki wszystkie. Uszy masz w tym całe w ogóle. Czy ty wkładasz w głowę, czy co? Dobra, jak mamy Katusia względnie odkurzonego z tych dziwnych pyłków, to bierzemy się za suchy szampon i umycie tej plamy, którą ma z prawej strony. I teraz tak, potrzebujemy miękką szczotkę i właśnie ten suchy szampon, który kupiłam na Kawaliadzie. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Normalnie psika się to z odległości około trzydziestu centymetrów, ale jak dobrze wiecie, Kato nie do końca jest jeszcze proszamponowy, więc ja po prostu spsikam szczotkę i zadziałamy w ten sposób. I to jest pierwsza plama, którą mam, więc spróbujemy ją umyć. Bardzo ładnie pachnie. Za- <laughs> <laughs> Zapach jest taki bardzo przyjemny. Także umyjemy mu tutaj ten bok. No i wygląda na to, że po tej plamie już nie będzie śladu. Pewnie jeszcze zaraz to tylko rozczeszemy Magic Brushem, bo się zrobi zaklejka delikatna. I kolejnym miejscem, które musimy umyć, jest tutaj w tym miejscu noga. Tutaj ma też takie brudne bardzo, bo chyba leżał na czymś. Ale tu spróbujemy go spsikać. Także zrobimy test. <laughs> Uwaga, bo może pójść kopniak. Jest dobrze. No słuchajcie, wygląda na to, że szampon zdaje egzamin. Ale naprawdę zapach jest taki, taki cytrynowy z czymś i jest taki przyjemny. A zapachy cytrusów też odstraszają ogólnie owady, nie? Idziemy zobaczyć, jak ma się druga strona. Mogę cię zjeść? A. <laughs> Z drugiej strony wygląda, że nie mamy żadnych takich plam, które byłyby turbo brudne i trzeba by było się ich pozbywać szamponem. Jeszcze mu przejadę tu po nogach. Więc wygląda na to, że chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o sam szampon. Do grzywy będę używała mojej ulubionej odżywki z Ekusa z jedwabiem, bo ona daje niesamowicie dobrze egzamin. Do tego szczotka do grzywy, tylko może bez siana. I wzięłam też taką turbo mięciusią szczotkę do pysia, bo Kato ma jeszcze na pysiu te frulki z tego dmuchawca, czy nie wiem czego, skąd on to w ogóle bierze. Więc jeszcze mu będę wycierać pysia. Następnie nasmarujemy mu chrapki, zrobimy mu ogon i zajmiemy się całym futerkiem. Ale daj mamie zrobić z tobą porządek dzisiaj. Vlogmasy kręcimy, chłopie. Najpiękniejsze filmy w roku. dwadzieścia cztery cudowne filmy z kontentem jeździeckim, więc daj proszę zrobić z siebie bóstwo. Musisz być sportfura. No i zobaczcie, jak pięknie ta odżywka po prostu rozczesuje, że praktycznie bez żadnego szarpnięcia ta grzywa jest rozczesana. Oczywiście ona jest teraz trochę wilgotna, ale jak wyschnie, zobaczycie, że efekt będzie naprawdę super. Na razie nie mam w planach przycinania mu grzywy, ale niedługo pewnie zrobimy jakiś taki centymetr końcówek dla zdrowia. <laughs> Na razie jest Mustang z Dzikiej Doliny, kasztanowy. Jeszcze mu wyłażą te frulki, kurde, ja nie wiem, z czego on je złapał. Na szczęście Katuś jest bardzo tolerancyjny, jeśli chodzi o moje pomysły, więc nie robi na nim zbyt długie, długiego, <laughs> dużego wrażenia, się wysłowić nie mogę, że czeszę mu na przykład grzywkę, czy tutaj właśnie najbardziej mu się zawsze kołtuni w tym miejscu, gdzie ma kantar, wiadomo. Dlatego musimy to dokładnie wyczesać. Teraz korzystając z okazji, że już tu stoję, to od razu mu obmiotę pysia z tych wszystkich frulków, które on tutaj gdzieś nazbierał. Na pysiu trzeba być bardzo delikatnym, bo to jest mega wrażliwe miejsce u konia, tak samo jak uszka. Masz w uchu te frulki nawet. Dawaj ucho. Ogon przebrany ze słomy, chyba dobrze. Także psikamy.
Jeśli chodzi o ogon, to tej szczotki używam tylko i wyłącznie w tych miejscach, które są takie najmniej skołtunione, ponieważ generalnie ogon długo rośnie u konia, dlatego przyczesuję mu tylko tę warstwę wierzchnią, żeby mu jak najmniej tych włosów po prostu powyrywać, bo szkoda, ma ładny, gęsty ogon, więc nie ma potrzeby tutaj przeciwdziałać temu. Więc rozczesuję mu po prostu to, co jest najbliżej nas i najmniej narażone na sklejenie. Odżywkę w ogon wczesuję taką szczotką, bo ona dużo mniej wyrywa włosów niż tamta, a przy okazji ładnie wygładza cały ogonek, więc Katuś ma już taki fresh, pachnący, taki... O! <laughs> Kto to tak grzecznie dzisiaj się daje wypsikiwać? No, jestem z ciebie dumna, chłopie. Naprawdę. Ja jestem, chłopaku, bardzo dumna. Do smarowania kopyt potrzebne mi są rękawiczki jednorazowe, bo uwierzcie mi, że ja nie potrzebuję smarować swoich paznokci tym samym smarem, którym Katuś będzie miał robione kopyta. Kupiłam mu smar w Decathlonie, już na którymś odcinku Wam pokazywałam. I jest to smar do kopyt jasnych. Mamy trochę utrudnione zadanie, bo Katusiowi trzeba to robić w boksie, więc muszę odgarniać jednocześnie słomę po prostu i grzebać tam przy tych nogach. Ale myślę, że damy radę. I wcieram mu to po prostu bardzo dobrze w powierzchnię kopyta. On też miał w niedzielę robionego kowala. Robionego? Tak? Miał robione kopyta przez kowala. Także tutaj wszystko smarujemy, żeby po prostu zachować kopyta w dobrej kondycji, szczególnie teraz, kiedy ta pogoda jest taka błotnista, wilgotna, mokra, mroźna. To kopytko potrzebuje szczególnej uwagi, ponieważ było ono dosyć mocno uszkodzone przez te ich bitwy padokowe, które uskuteczniali. Także tutaj szczególnie nasmarowuję tą część, gdzie jest jeszcze pęknięcie, żeby wspomóc regenerację tego kopyta i nie pozwolić, by dalej nam się tutaj coś robiło. Bo wiecie, z kopytami u konia generalnie jest tak samo jak z paznokciami u człowieka. Czyli najświeższa część kopyta jest tutaj przy koronce, a to, co jest na samym dole, czym koń stawia nogę na ziemi, to jest najstarsza część tej, tego wytworu. Więc tak naprawdę, jeżeli nam pęknie kopyto na dole, no to ono nam musi odrosnąć od góry, tak samo jak pęknięty paznokieć u człowieka. Więc jedyne, co możemy zrobić, to zabezpieczać takie pęknięcie i nie pozwalać mu się rozwarstwiać dalej do góry, ale niestety potrzebny jest czas na regenerację i na odrośnięcie po prostu nowego paznokcia. Odpakowujemy, słuchajcie, bałwanki, ale robimy to tak, żeby Kato ich jeszcze nie widział, bo zaraz do nas przyjdzie. Zostań w boksie. <laughs> On już, widzowie, chyba wie. Cześć! Byłeś bardzo dzielny dzisiaj, więc mama ma dla ciebie prezent, który też dostałeś od babci, bo moja mama oczywiście kupiła mu te bałwanki, o czym opowiadałam wam we wczorajszym filmie. Tak, yy, więc Katuś, zobacz. A co to?
Takie dobre? Widzicie, zrobiły się takie delikatne sklejki, biorę szczotkę i no po prostu jest to niesamowite, jak ta grzywa jest mięciutka. Zobaczcie, ta szczotka przechodzi bez żadnego problemu. Tu rozczesujemy te bardziej jeszcze wilgotne części, żeby nam tu wyschło. Ale zobaczcie po prostu, jaki jest piękny efekt. Jak go kupiłam, to miał tak grzywę dotąd. Także jestem dumna, że udało nam się to zapuścić. Jestem fanką długiej grzywy u konia.